Trzy razy obeszłem już cały statek, w sensie to, co było można. Wróciłem się tutaj z nudów. Widać teraz, jak fale za nami płyną i że skręcamy trochę. Tam w oddali świeci się jakieś miasto. Pewnie dalej Dover. Widzę chyba z 18 statków wokół mnie. Tam się miga boja. Tutaj druga boja. Pewnie statek po prostu pływa między nimi. Między czerwoną a zieloną i dzięki temu wiedzą, gdzie są. Pomijając GPS oczywiście. Tam jakiś kuter jest. Rybacki. Łowi dorsza pewnie. Nie będzie widać na kamerze, bo za mało światła. Ale tam, gdzie to światełko właśnie tam jest. Nie wiem, czy pokazywałem, tędy się wchodziło. Tu jest taka lina i nie można przejść, tak samo z tamtej strony. Ale to jest lustrzane odbicie. I z tej strony się pojawiło jakieś światło, więc dlatego patrzę z tej strony i potrafi nieźle bujnąć. Zobaczcie sobie. Tu jest poprzeczka i dorównuje się do świateł. I za chwilę wraca. Tak buja. Może w ten sposób będzie lepiej pokazać. Skupię się na światłach, tylko się oprę o ścianę. Nieźle potrafi bujnąć, chyba dopływamy już. Może jeszcze z tej perspektywy. Mijamy coś takiego. I robimy skręt chyba.
Nie mam pojęcia jeszcze, ale chyba tam wpłyniemy. W tę dziurę. No, gdzieś tu wpływamy. Tam stoją inne. No nie będzie tego widać. Zakręt zrobiliśmy spory. Byliśmy tutaj, przy tej zielonej, pomiędzy tą czerwoną. Widać, jak statek skręca. Przyszedłem znowu na ten róg. Tutaj coś lepiej widać. Kontenery, tam są doki. Ale raczej będziemy przodem wyjeżdżać, a nie tyłem. No nic, jestem pierwszy raz, więc muszę iść. Zobaczę od kuchni.